Polska, 2020. Mała wioska niedaleko Lublina, gdzie życie płynie w rytmie pór roku, gdzie wszyscy znają się z imienia i gdzie cisza jest tak głęboka, że słychać własne myśli. To tutaj, w skromnym domu z drewnianym gankiem, mieszkała sześcioletnia dziewczynka o imieniu Hania Zielińska. Była zwyczajnym dzieckiem, lubiła rysować kwiaty, bawić się lalkami i słuchać opowieści przed snem. Ale pewnej deszczowej nocy, kiedy krople bębniły w okna jak tysiące małych palców, Hania powiedziała coś, co sprawiło, że czas zatrzymał się w miejscu. Siedziała przy oknie salonu, patrząc na swoje odbicie w mokrej szybie, a deszcz spływał po szkle jak łzy. I wtedy spokojnym głosem, który nie pasował do sześcioletniego dziecka, powiedziała: „Pamiętam, kiedy mój oddech się zatrzymał. Mama płakała, a ja nie mogłam już otworzyć oczu”. Jej matka, Karolina, stała w drzwiach z ręcznikiem w dłoniach. Poczuła, jak wszystkie mięśnie w jej ciele sztywnieją. To nie było dziecięce wymyślanie. To nie była zabawa w udawanie. Ton głosu Hani był zbyt pewny, zbyt smutny, zbyt realny. Karolina próbowała się uśmiechnąć, próbowała zignorować te słowa, ale serce biło jej tak mocno, że słyszała je w uszach jak bębny ostrzegawcze. Hania nigdy nie była narażona na historię o śmierci. Rodzice chronili ją przed pogrzebami, unikali rozmów o cierpieniu, nie wpuszczali telewizji z tragicznymi wiadomościami do domu. Karolina i jej mąż Tomasz wychowywali córkę w atmosferze ciepła i spokoju. Otaczali ją bajkami o księżniczkach i smokach, nie o końcach i żałobie. A jednak dziewczynka mówiła o oddychaniu, które się zatrzymało, o oczach, które nie mogły się otworzyć, o mamie, która płakała. Skąd mogła znać te słowa? Skąd mogła znać ten ból? Karolina podeszła do córki i uklękła obok niej, próbując spojrzeć jej w oczy. „Haniu, kochanie, co ty mówisz?” Zapytała drżącym głosem. Dziewczynka odwróciła się od okna i popatrzyła na matkę z wyrazem twarzy tak dojrzałym, że Karolina poczuła dreszcze. „Byłam mała, mniejsza niż teraz”, powiedziała Hania. „I wróciłam, bo muszę wyjaśnić dlaczego”. Tej nocy Karolina nie spała. Leżała w ciemności, wpatrując się w sufit, a słowa córki kręciły się w jej głowie jak wirujące liście w wietrze. Dni mijały, a Hania wracała do tego samego tematu. Nie codziennie, nie natrętnie, ale w spokojnych chwilach, kiedy wszyscy myśleli, że już zapomniała. Podczas śniadania mówiła: „Pamiętam zapach takiego samego mleka.
Podczas zabawy w ogrodzie zatrzymywała się nagle i patrzyła w niebo. Wtedy też padało. Podczas kąpieli dotykała wody i szeptała: wtedy też było ciepło, ale nie mogłam tego poczuć. Za każdym razem Karolina i Tomasz wymieniali spojrzenia pełne niepokoju i niemożności zrozumienia. Próbowali rozmawiać z córką, pytać, co ma na myśli, ale Hania tylko uśmiechała się łagodnie i mówiła: jeszcze nie czas, mamo. Najpierw muszę sobie wszystko przypomnieć. To nie było normalne. To nie było dziecięce. To było coś, co wymagało odwagi, by spojrzeć prawdzie w oczy. I ta odwaga przyszła wolno, krok po kroku, jak wschodzące słońce po najdłuższej nocy w roku. Bo rodzice Hani jeszcze nie wiedzieli, że ich córka niesie w sobie pamięć, która nie powinna istnieć. Pamięć życia, które zakończyło się, zanim skończyło się rok. Tomasz próbował racjonalizować. Może słyszała coś w przedszkolu. Może śniło jej się. Może to tylko faza rozwojowa, jakaś dziwna gra wyobraźni. Ale Karolina czuła coś głębszego. Czuła to instynktem matki, tym niepojętym zmysłem, który wykracza poza logikę i dotyka prawdy ukrytej pod powierzchnią rzeczywistości. Każde słowo Hani brzmiało jak echo z innego czasu, z innego miejsca, z innego życia. I choć Karolina bała się przyznać to głośno, w głębi duszy wiedziała, że jej córka pamięta coś, co przekracza wszelkie granice zrozumienia. Pewnego wieczoru, kiedy deszcz znów zaczął padać, Hania usiadła na kolanach matki i szepnęła: nie bój się, mamo, ja wróciłam, żeby wszystko naprawić. A to był dopiero początek czegoś, co zmieni życie całej rodziny i sprawi, że pytania o duszę, pamięć i miłość staną się bardziej realne niż kiedykolwiek wcześniej. Ale to był dopiero początek. Minęły tygodnie, a Hania nadal wracała do swoich dziwnych wspomnień. Karolina zaczęła zauważać wzorce w tym, co mówiła córka. Zawsze działo się to podczas deszczu, zawsze w spokojnych chwilach, zawsze z tym samym spokojem w głosie, który nie pasował do dziecka. Pewnego popołudnia, kiedy pomagała matce składać pranie w salonie, Hania zaczęła nucić melodię. Był to delikatny, smutny dźwięk, kołysanka zapomniana przez czas. Karolina nie zwróciła na to uwagi, ale babcia Krystyna, która akurat weszła do pokoju z koszem jabłek, stanęła jak wryta. Kosz wypadł jej z rąk. Jabłka potoczyły się po podłodze, ale starsza kobieta nawet na nie nie spojrzała. Stała nieruchomo, patrząc na wnuczkę szeroko otwartymi oczami, a twarz miała bladą jak papier.
Skąd ty znasz tę piosenkę? Wyszeptała drżącym głosem. Hania przestała nucić i uśmiechnęła się niewinnie. Po prostu pamiętam, babciu, ty mi ją śpiewałaś. Krystyna poczuła, jak nogi odmawiają jej posłuszeństwa. Musiała usiąść na krześle, trzymając się za serce, bo ta kołysanka była tą samą, którą śpiewała swojej wnuczce ponad 37 lat temu. Wnuczce, która umarła w 1981 roku. Wnuczce, która też miała na imię Hania. Cisza w pokoju była tak gęsta, że można było ją kroić nożem. Karolina patrzyła na matkę, próbując zrozumieć, co się dzieje. Babcia Krystyna zakryła twarz dłońmi i zaczęła cicho płakać. Hania podeszła do niej spokojnie. Położyła małą rękę na jej kolanie i powiedziała: Nie płacz, babciu, to naprawdę jestem ja. Wróciłam. Krystyna podniosła głowę i spojrzała w oczy dziewczynki. I w tym momencie zobaczyła coś, co sprawiło, że jej serce zabiło mocniej. W tych oczach było coś znajomego, coś, co pamiętała sprzed lat, coś, czego nie potrafiła nazwać, ale czuła całym sobą. W kolejnych dniach Hania zaczęła opisywać szczegóły, których nie mogła znać. Mówiła o łóżeczku z niebieską kokardą i zapachu dziecięcego mydła. Mówiła o zasłonach białych w czerwone kwiatki, które wisiały w pokoju dziecięcym. Mówiła o pluszowym misiu z jednym brakującym okiem, którego dostała na chrzest. Wszystkie te szczegóły zgadzały się z rzeczywistością. Krystyna sprawdziła stare zdjęcia, które przechowywała w zakurzonym albumie na dnie szafy. Tam były łóżeczko z niebieską kokardą, zasłony w kwiatki, mały pluszowy miś. Wszystko dokładnie tak, jak opisywała Hania. Karolina czuła, jak świat, który znała, zaczyna się rozpadać. Nigdy nie rozmawiała z córką o tamtej tragedii. Nigdy nie pokazywała jej zdjęć zmarłej siostry, której nigdy nie poznała. Rodzina unikała tego tematu, traktując go jak ranę zbyt bolesną, by ją dotykać. A jednak Hania wiedziała. Wiedziała rzeczy, które były niemożliwe do poznania. Pewnego dnia Karolina wzięła córkę i pojechała do domu matki. Krystyna przygotowała się na to spotkanie, wyciągnęła stary album ze zdjęciami, otworzyła go na stronie z portretem małej dziewczynki w białej sukience. To było zdjęcie z chrztu. Dziewczynka na fotografii miała ledwo kilka miesięcy, jej oczka były zamknięte, a na twarzy spoczywał wyraz niewinności i spokoju. Krystyna położyła album przed Hanią i zapytała cicho, czy znasz tę dziewczynkę?
Hania spojrzała na zdjęcie przez długą chwilę. W pokoju panowała cisza tak głęboka, że słychać było tykanie starego zegara na ścianie i oddech trzech pokoleń kobiet, które zatrzymały się w czasie. Potem Hania skinęła głową i powiedziała po prostu: to ja. I wróciłam, żeby przeprosić. Krystyna zakryła usta dłonią, powstrzymując szloch. Karolina objęła matkę, sama walcząc z łzami. Ale Hania nie płakała. Siedziała spokojna, dotykając zdjęcia małymi palcami, jakby dotykała czegoś świętego. Potem podniosła wzrok i dokończyła. To nie była wina mamy. Ja sama przestałam oddychać, bo bałam się hałasu. Te słowa zawisły w powietrzu jak echo z przeszłości. Krystyna pamiętała tamtą noc. Pamiętała, jak znalazła wnuczkę bezwładną w łóżeczku, jak próbowała ją obudzić, jak wzywała pomoc, jak jej córka, matka małej Hani, obwiniała się przez lata, że zasnęła zbyt głęboko, że nie usłyszała, że mogła coś zrobić. Ta wina zjadała ją od środka przez dekady. Zamieniła się w cichą depresję, w ból, który nigdy nie przeminął. A teraz, po 37 latach, starsza Hania mówiła ustami młodszej Hani, to nie była wina mamy. Karolina poczuła, jak coś pęka w jej sercu, bo to były słowa, których jej matka potrzebowała usłyszeć przez całe życie. Słowa, które mogły ją uwolnić. Ale najbardziej niepokojące odkrycie dopiero miało nadejść. W kolejnych tygodniach rodzina Zielińskich zaczęła badać przeszłość. Karolina odkopała stare dokumenty, akty zgonu, notatki lekarskie z 1983 roku. Oficjalna przyczyna śmierci małej Hani brzmiała: nagła śmierć łóżeczkowa, apneja niemowlęca. Była to śmierć bez wyjaśnienia, bez przyczyny, jaką medycyna potrafiła nazwać. Dziecko po prostu przestało oddychać podczas snu. Lekarze nie znaleźli żadnych nieprawidłowości, żadnej choroby, żadnego defektu. Serce małej Hani było zdrowe, płuca były zdrowe, mózg był zdrowy, a jednak przestała żyć. Przez lata matka małej Hani, siostra Karoliny, żyła w poczuciu winy tak głębokim, że w końcu wyprowadziła się z Polski, uciekając od wspomnień. Nikt nie wiedział, gdzie teraz mieszka. Rodzina straciła z nią kontakt wiele lat temu. Ale teraz, kiedy młodsza Hania mówiła rzeczy niemożliwe, Karolina czuła, że musi odkryć prawdę. Nie tylko dla matki, ale dla córki, bo jeśli Hania naprawdę pamiętała, to może pamiętała także coś, czego nikt inny nie wiedział. Coś, co mogło wyjaśnić, dlaczego umarła i dlaczego wróciła. Pewnego wieczoru, kiedy cała rodzina siedziała przy kolacji, Hania nagle przestała jeść. Wpatrywała się w okno, gdzie deszcz znów zaczął padać, a błyskawice rozświetlały niebo jak pęknięcia w ciemności. Była burza, powiedziała cicho.
Ja się przestraszyłam i zapomniałam, jak oddychać z powrotem. Karolina odłożyła widelec. Jej serce zaczęło bić szybciej. Co masz na myśli, kochanie? Hania odwróciła się od okna i popatrzyła na matkę tymi oczyma, które znów wydawały się zbyt stare, jak na sześcioletnie dziecko. Był grzmot, taki głośny, że aż bolało. Zamknęłam oczy i wstrzymałam oddech, żeby go nie słyszeć. A potem już nie pamiętam, jak zacząć oddychać znowu. To wszystko się zatrzymało. Karolina poczuła, jak włosy stają jej dęba na karku. To było niemożliwe. Ale zarazem to miało sens. Dziecko, które boi się hałasu, instynktownie wstrzymuje oddech, a jeśli wstrzyma go na zbyt długo, jeśli refleks oddechowy zawiedzie, to apneja może być śmiertelna. Ale jak Hania mogła to wiedzieć? Jak mogła pamiętać moment własnej śmierci? Tomasz, który dotąd milczał, postanowił sprawdzić fakty. Tej samej nocy wszedł do internetu i zaczął szukać danych meteorologicznych z września 1983 roku. Znalazł archiwum Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Wprowadził datę 27 września 1983. I wtedy zobaczył to, co sprawiło, że poczuł zimny dreszcz przebiegający przez kręgosłup. Tej nocy nad regionem Lublina przeszła gwałtowna burza z wyładowaniami atmosferycznymi i ulewnym deszczem. Zanotowano ponad 20 wyładowań na godzinę, a hałas był tak intensywny, że lokalne gazety pisały o nim następnego dnia. Zbieżność była dokładna. Hania mówiła prawdę. Albo przynajmniej mówiła coś, co odpowiadało rzeczywistości sprzed jej narodzin. Tomasz pokazał żonie dane na ekranie komputera. Karolina patrzyła na liczby, na mapy, na datę i po raz pierwszy od początku tej historii pozwoliła sobie pomyśleć niemożliwe. A jeśli ich córka naprawdę pamięta? A jeśli dusza może nosić wspomnienia przez czas i przestrzeń, przez śmierć i narodziny? Postanowili skontaktować się z naukowcami. Karolina wysłała e-mail do Uniwersytetu Warszawskiego, do Wydziału Psychologii, opisując przypadek córki. Nie spodziewała się odpowiedzi, ale 3 dni później zadzwonił dr Agata Nowak, psycholożka dziecięca specjalizująca się w traumatycznych wspomnieniach i pamięci u dzieci. Chcę spotkać się z waszą córką, powiedziała przez telefon. To, co opisujecie, jest niezwykle rzadkie. Jeśli to prawda, musimy to udokumentować. Doktor Nowak przyjechała tydzień później. Była kobietą po 50, o spokojnym spojrzeniu i profesjonalnej postawie. Rozmawiała z Hanią przez godziny, zadając pytania delikatnie, nie sugerując odpowiedzi. Hania odpowiadała bez wahania.
Opisywała pokój, w którym umarła. Opisywała uczucie strachu, kiedy usłyszała grzmot. Opisywała moment, kiedy wszystko zaciemniło się i ucichło. Mówiła o tym tak, jakby to było wczoraj, a nie 37 lat temu. Doktor Nowak robiła notatki, nagrywała rozmowę, obserwowała każdy gest, każde słowo. Po 3 dniach intensywnych wywiadów przygotowała wstępny raport. Psycholożka zaprosiła rodziców na spotkanie bez obecności Hani. Usiedli w ciszy w salonie, a doktor Nowak otworzyła swój notes. Muszę wam powiedzieć coś, co jest trudne do przyjęcia jako naukowiec, zaczęła. Wasza córka wykazuje specyficzne wspomnienia z wydarzeń, które miały miejsce przed jej narodzeniem. Nie tylko ogólne, ale precyzyjne, z detalami emocjonalnymi i sensorycznymi. Nie ma racjonalnego wyjaśnienia, jak mogła uzyskać te informacje. Nie było żadnych książek, filmów, rozmów, które mogłyby jej to przekazać. Mówiła o tym wszystkim spontanicznie, spójnie i z emocjonalną autentycznością charakterystyczną dla prawdziwych wspomnień, a nie wymyślonych historii. Karolina czuła, jak łzy napływają jej do oczu. Co to znaczy? Zapytała. Doktor Nowak zamknęła notes i spojrzała im prosto w oczy. To znaczy, że albo wasza córka ma dostęp do informacji, których nie powinno być możliwe dla niej poznać, albo nosimy w sobie coś, co wykracza poza ciało i czas. Coś, co niektórzy nazywają duszą. I jeśli to drugie jest prawdą, to wszystko, w co wierzymy o śmierci i życiu, musi zostać przemyślane na nowo. Kilka tygodni później doktor Nowak poprosiła Hanię o coś szczególnego. Zapytała, co chciała powiedzieć, kiedy mówiła, że wróciła, żeby przeprosić. Dziewczynka siedziała cicho, bawiąc się lalką, a potem podniosła wzrok i odpowiedziała spokojnie. Bo mama myślała, że zasnęła za długo. Myślała, że mogła mnie uratować. Ale ja chcę, żeby wiedziała, że to nie była jej wina. Ja po prostu zapomniałam o powietrzu. I teraz wróciłam, żeby jej powiedzieć, że ją kocham i że nic złego się nie stało. To był tylko błąd mojego ciała, nie jej serca. Doktor Nowak zapisywała każde słowo z drżącą ręką. Nigdy w swojej 30-letniej karierze nie słyszała dziecka mówiącego z taką empatią, z taką mądrością, z taką głębią zrozumienia ludzkiego bólu. To nie była wyobraźnia, to nie była gra.
To było coś, co zmuszało do pytania, co jeśli miłość jest jedyną rzeczą, która przeżywa śmierć? Co jeśli dusze naprawdę wracają nie po to, by pamiętać koniec, ale by leczyć serca tych, którzy zostali? Ale to, co miało się wydarzyć w kolejnych miesiącach, przekroczyło wszelkie granice naukowego zrozumienia, bo najbardziej oszałamiająca prawda dopiero miała zostać odkryta. Dr Agata Nowak postanowiła poszerzyć badania. Skontaktowała się z zespołem neurologów z Instytutu Psychiatrii i Neurologii w Warszawie, prosząc o pomoc w analizie przypadku Hani. Chciała przeprowadzić testy, które mogłyby wyjaśnić, czy dziewczynka ma jakieś neurologiczne anomalie, które pozwalałyby jej na dostęp do wspomnień sprzed narodzenia. Rodzice wyrazili zgodę, choć oboje czuli strach przed tym, co mogą odkryć naukowcy. W lutym 2021 roku Hania została poddana serii badań obrazowych mózgu, testów pamięci i wywiadów prowadzonych przez specjalistów. Dr Piotr Kowalski, neurolog z 30-letnim doświadczeniem, prowadził badania osobiście. Kiedy po raz pierwszy spotkał Hanię, był sceptyczny. Widział setki dzieci z bogatą wyobraźnią, które wymyślały historie i wierzyły w nie całym sercem. Ale kiedy usiadł naprzeciw dziewczynki i zaczął z nią rozmawiać, coś w jego profesjonalnej pewności zaczęło się chwiać. Hania mówiła o śmierci bez strachu, o powrocie bez dramatyzmu, o miłości z głębią, która nie pasowała do sześcioletniego dziecka. Odpowiadała na pytania spokojnie, bez szukania aprobaty dorosłych, bez dziecięcej potrzeby zadowolenia. Mówiła jak ktoś, kto po prostu wie. Przeprowadzono badanie fMRI, funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, które pozwalało obserwować aktywność mózgu w czasie rzeczywistym. Prosili Hanię o opowiadanie o wspomnieniach z poprzedniego życia, monitorując jednocześnie, które obszary mózgu się aktywują. Wyniki były zadziwiające. Kiedy Hania mówiła o burzy, o strachu, o łóżeczku i o śmierci, obszary mózgu odpowiedzialne za pamięć autobiograficzną świeciły się intensywnie. Hipokamp, struktura kluczowa dla długotrwałych wspomnień, wykazywał wzorce aktywności charakterystyczne dla przypominania prawdziwych wydarzeń, a nie wymyślania historii. Co więcej, migdałowate ciało, centrum emocji, reagowało tak, jakby dziewczynka przeżywała autentyczny strach z przeszłości. To nie była fantazja, to nie była gra wyobraźni.
Mózg Hani reagował tak, jakby miała dostęp do rzeczywistych wspomnień. Doktor Kowalski patrzył na dane na ekranie i po raz pierwszy w karierze nie wiedział, co powiedzieć. Nie ma neurologicznego wyjaśnienia na to, co widzimy, powiedział cicho do zespołu. Jeśli te wspomnienia są autentyczne, to musimy zakwestionować wszystko, co wiemy o pamięci, śmierci i świadomości. Sprawa dotarła do mediów. Polska prasa zaczęła pisać o dziewczynce, która pamięta swoją śmierć. Telewizja przysłała ekipy reporterskie, internet eksplodował komentarzami i debatami. Sceptycy, którzy było wielu, mówili o manipulacji, o sugestii ze strony rodziny, o przypadkowych zbieżnościach. Ale każdy, kto spotkał Hanię osobiście, wracał w zamyśleniu. Było w niej coś niewytłumaczalnego, jakiś spokój, jakaś pewność, która nie pochodziła z tego świata. Zespół z Uniwersytetu Warszawskiego przeprowadził dodatkową weryfikację. Poprosili Hanię o opisanie innych szczegółów z nocy jej śmierci, detali, które nie były znane szerszej rodzinie. Dziewczynka opisała kolor pidżamy, w której spała, niebieskiej w białe chmurki. Opisała pluszowego misia, który leżał obok niej z brakującym okiem i czerwoną kokardą na szyi. Opisała zapach kremu, którym babcia smarowała jej skórę przed snem, mówiąc, że pachniał jak kwiaty lawendy. Krystyna, babcia, sprawdziła stare zdjęcia i przedmioty, które zachowała przez lata w kartonowym pudełku. Tam była pidżama, dokładnie taka, jak Hania opisała. Tam był miś z brakującym okiem i wyblakłą czerwoną kokardą. I tam była stara butelka kremu lawendowego, który Krystyna rzeczywiście używała do pielęgnacji skóry niemowlęcia. Wszystko się zgadzało. Doktor Nowak przygotowała szczegółowy raport, który przedstawiła na konferencji psychologicznej w Krakowie. Sala była pełna naukowców, terapeutów, psychiatrów. Kiedy pokazała nagrania rozmów z Hanią, kiedy przedstawiła dane neurologiczne, kiedy wymieniła wszystkie zbieżności między wspomnieniami dziewczynki a faktami z 1983 roku, w sali zapanowała cisza. Nikt nie śmiał się, nikt nie kwestionował głośno, bo dane były zbyt spójne, zbyt dokładne, zbyt niewytłumaczalne, by je zignorować. Na końcu prezentacji dr Nowak powiedziała coś, co zostało zacytowane w dziesiątkach artykułów. Dziecko to mówi z emocjonalną spójnością kogoś, kto rozumie ból drugiego człowieka. To jest niezwykłe w tym wieku.
Jeśli przyjmiemy, że jej wspomnienia są autentyczne, to musimy poważnie rozważyć możliwość, że świadomość, pamięć i tożsamość mogą wykraczać poza granice jednego życia. Profesor Jan Wolski, znany sceptyk i racjonalista, podniósł się z miejsca. Muszę z nią porozmawiać osobiście, powiedział, bo jeśli to prawda, to zmienia wszystko. Profesor Wolski przyjechał do wioski nad Sanem 3 tygodnie później. Był człowiekiem nauki. Wierzył w dowody, w fakty, w logikę. Nie wierzył w reinkarnację, w duszę, w życie po śmierci. Ale był też człowiekiem uczciwym intelektualnie, który nie bał się zmierzyć z tym, czego nie rozumiał. Rozmawiał z Hanią przez 3 godziny. Zadawał pytania techniczne, próbował znaleźć niespójności, szukał wskazówek, że dziewczynka wymyśla lub powtarza coś, co słyszała. Ale nie znalazł nic. Hania odpowiadała spokojnie, bez wahania, bez dziecięcego kombinowania. Kiedy zapytał ją, czy boi się śmierci, dziewczynka uśmiechnęła się i powiedziała: nie, boję się tylko, kiedy pada i jest głośno, bo wtedy wszystko zgasło. Profesor Wolski zapisał te słowa w notesie. Wieczorem, kiedy siedział z rodzicami przy kolacji, powiedział coś, co zmroziło wszystkich obecnych. Nie potrafię tego wyjaśnić. A po 35 latach w nauce to pierwszy raz, kiedy muszę to przyznać. Raport końcowy zespołu badawczego opisywał przypadek Hani jako pamięć rekonstrukcyjną pożyciową, bez znanego wyjaśnienia naukowego. Ale dla matki i babci była to inna prawda. Po raz pierwszy od 1983 roku mogły spać bez poczucia winy, bo Hania wróciła, żeby je uwolnić. I wtedy wszystko zmieniło się na zawsze. Dziś Hania Zielińska prowadzi normalne życie w swojej wiosce nad Sanem. Rośnie zdrowa, chodzi do szkoły, bawi się z przyjaciółmi jak każde inne dziecko. Ale za każdym razem, gdy pada deszcz, prosi matkę o zapalenie świecy. Mówi, że to jest po to, żeby pamiętać o nocy, kiedy niebo przestraszyło się razem ze mną. Karolina zapala świecę i siada obok córki, trzymając ją za rękę, słuchając dźwięku kropel na szybie. To stało się ich rytuałem, ich sposobem na zamknięcie dawnej rany i otwarcie nowego rozdziału. Babcia Krystyna mówi, że dziewczynka przyniosła pokój do rodziny, jakby cykl w końcu się domknął, jakby coś, co było złamane, zostało uzdrowione. Siostry Karoliny, matki pierwszej Hani, udało się w końcu odnaleźć. Mieszka w Kanadzie, gdzie próbowała uciec od wspomnień i winy. Kiedy usłyszała o tym, co mówi jej siostrzenica, przez telefon płakała przez godzinę. Potem powiedziała tylko: Może teraz w końcu będę mogła oddychać. Planuję wrócić do Polski latem, by spotkać się z dziewczynką, która nosi imię jej córki i która być może niesie w sobie coś więcej niż tylko imię. Dziennik dr Agaty Nowak, który został opublikowany w czasopiśmie naukowym o psychologii transpersonalnej, kończy się zdaniem, które Hania powiedziała podczas ostatniego wywiadu. Wróciłam, żeby nauczyć, że miłość nie potrzebuje otwartych oczu, żeby trwać. Te słowa obiegły świat, zostały przetłumaczone na dziesiątki języków, cytowane w książkach o świadomości, śmierci i reinkarnacji. Przypadek Hani Zielińskiej pozostał w archiwach jako jeden z najbardziej udokumentowanych przypadków wspomnień międzywcieleniowych w historii polskiej nauki. Nie ma dla niego wyjaśnienia, które pasowałoby do ram materialistycznej neurofizjologii. Ale być może to właśnie jest lekcja, której Hania przyszła nauczyć, że niektóre prawdy wykraczają poza to, co możemy zmierzyć, zważyć i zrozumieć rozumem. Między tajemnicą a przebaczeniem, między śmiercią a narodzinami, historia Hani wciąż odbija się echem jak cicha lekcja, której świat potrzebował bardziej niż odpowiedzi. Bo może niektóre dusze wracają nie po to, by przypomnieć o końcu, ale by wznowić miłość, która została przerwana. A ty? Czy wierzysz, że dusza może wrócić tylko po to, by uleczyć ból tych, którzy zostali? Czy może miłość jest jedyną pamięcią, której czas nigdy nie wymaże? Zostaw swoją opinię w komentarzach.